Was w kulinarnym weewee, a dzisiaj robimy spaghetti bolognese. Tylko potrzebujemy odpowiednich przedmiotów. Dzisiaj w kulinarnym weewee gotujemy spaghetti bolognese. Tutaj jest nasza micha i robimy je z najważniejszych składników. Trochę liści. Mama mia. O tak, więcej liści. Niech z nieba was pospadają, żeby wszystko było TikTok. Potem stawiacie na gorący ogień, na gorącą babeczkę oczywiście. Podgrzewacie z boków wszystkich. A dalej musicie po prostu wszystko tutaj w środku wymieszać, bo to wam nigdy się nie zgasi. A teraz najważniejsze. Gdzie jest to gówno? Dobra. A teraz najważniejsze, czyli zniszczenie dzieciom marzeń. Czyli po prostu wsadzacie do swojej bolognese balona, nie? I zakrywacie to balonem, czekacie, czekacie chwilkę, a potem musicie zbić tego balona. I właśnie w taki sposób zdobyliście okejka? Spoko.